I dzień drugi naszego cruise'u. Mamy godzinę 8 rano. Już żeśmy wstali, powoli szykujemy się na śniadanie, ale po drodze na śniadanie wyjrzeliśmy przez okno. No i zdecydowanie zanim pójdziemy się najeść, musimy wam to pokazać.
Dokładnie.
Więc na razie póki co mijamy tylko puste baseny. Temperatura, no myślę, że między 5 a 10 stopni Celsjusza. Jest zimno, ale nie ma jakiegoś takiego uciążliwego wiatru. Niestety, tak jak widzicie po prawej stronie są chmury, więc widoków z tamtej strony zbyt imponujących nie ma, natomiast pokażemy wam za chwilę z drugiej strony. Może widoczność nie jest idealna, bo jednak chmury są, ale możemy zobaczyć już, jak wpływamy we fiordy. Naprawdę nie wiem, czy kamera odda ten widok, ale jest to naprawdę niesamowite. Ogromne, potężne góry ośnieżone, wychodzące z samej wody. Jak widać, wiele osób już wyszło ze swoich pokoi, żeby napawać się tym widokiem, bo naprawdę chwyta za serce. Natomiast tu jesteśmy po lewej burcie statku, a teraz pójdziemy na prawą burtę statku. Przepraszam może, że nie używam profesjonalnych określeń typu sterburta czy jakaś tam ta druga, bo niestety tych określeń nie znam. Natomiast no jak widzicie z drugiej strony, no niewiele widać. Aczkolwiek no też musicie uwierzyć na słowo, za tymi chmurami są góry. Tak jak widzicie tam, że troszkę się wyłaniają z tych bardzo gęstych, ciężkich chmur deszczowych. No niestety tu jesteśmy zdecydowanie bliżej, natomiast no z tej strony pogoda nie rozpieszcza, ale liczymy na to, krzyżujemy palce, żeby jednak pogoda dopisała później i żebyśmy mogli naprawdę zobaczyć pełne piękno Alaski w całej swojej okazałości.
Aczkolwiek, no jak mówię, jesteśmy dobrej myśli, ponieważ będziemy w trzech portach na Alasce. Pierwszy, ten, do którego dopływamy dzisiaj około godziny pierwszej po południu czasu lokalnego, nazywa się Juneau, Juneau, nie mam pojęcia, jak się to wymawia.
No powiedz, stolica Alaski.
Stolica Alaski jest Anchorage, to nie. Natomiast jutro będziemy w chyba Skagenway i w Morning. I pojutrze będziemy w miejscowości Naka, która też ma dość mocno indiańsko brzmiącą nazwę. Dlatego nie rozczarowujemy się, nie łapiemy doła. Po pierwsze i tak nawet z tej lewej strony widok jest przepiękny. A po drugie mamy jeszcze kilka dni, żeby zobaczyć Alaskę w pełni. Śniadanie zaczynamy oczywiście od kawki, ale z takim widokiem cokolwiek byśmy nie zjedli, będzie smakowało wyśmienicie. A jak wygląda śniadanie, zaraz wam pokażę. Tutaj mamy bar z jajecznicą, tostami francuskimi i fasolą, czyli tak trochę bardziej po angielsku. Natomiast no nie jest to oczywiście wszystko. Cały bufet jest no, przeogromny, można powiedzieć. Mamy również tutaj dział z jedzeniem indyjskim, czyli jakby ktoś chciał spróbować śniadania w innej formie niż ogólnie przyjęte. Chociaż, czy na pewno? Tutaj powstają omlety. Idziemy dalej. Tutaj oczywiście uwielbiane przez Amerykanów płatki oraz owoce. I tu wracamy dalej do śniadań na ciepło. Tu akurat jeszcze bekon mamy do wyboru. Również jajecznice, smażone pomidory. Tutaj jajka po benedyktyńsku. Tutaj musli. Tutaj znowu stanowisko z omletami. Tutaj kolejne śniadania, a tutaj słodkości. Tak więc jak widzicie, praktycznie każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Oczywiście to nie jest wszystko, jeszcze z drugiej strony jest podobny bar. Tutaj oczywiście dalej płatki, tutaj musli. Stanowiska z napojami są na każdym rogu. Tutaj śniadania kontynentalne, czyli zimne wędliny, sery. A z drugiej strony dalej śniadania na ciepło. Tak więc no cóż, ja zabieram się do jedzenia.
Zeszliśmy już ze statku, niestety, znaczy niestety, no nie nagrywaliśmy, ponieważ staraliśmy się jak najbardziej sprężnie zorganizować, jak najszybciej wyjść, po to, żeby ruszyć w stronę lodowca, na który właśnie zmierzamy tutaj lokalną taksówką. Pierwsze wrażenia z Alaski? No przede wszystkim zimno i trochę mokro. Tak więc jedziemy. Podróż będzie trwała... How long do you think we're gonna drive to the glacier?
We should be there in about 15 minutes.
15 minutes. Czyli tak jak powiedział nasz kierowca, powinno nam to zająć około 15 minut, żeby dotrzeć do punktu, z którego pozostaje nam tylko około 20-minutowy spacer, żeby stanąć na lodowcu. Tak więc ruszamy na naszą wycieczkę.
Czyli krócej niż na
Sorry about that. I was unloading my passenger. Can you send that back, please? It's 5.
Po krótkiej przejażdżce z bardzo sympatycznym, aczkolwiek dość osobliwym panem taksówkarzem, dojechaliśmy do wejścia na Parku Narodowego, gdzie, tak jak widzicie przed nami, widać już lodowiec. Lodowiec, który nazywa się, Luiza, jak?
O, nie wiem. <laughs> Ma dziwną nazwę.
Tak.
<laughs>
Więc nie do końca pamiętamy, jak się nazywa lodowiec, natomiast jest.
Ale zaraz tu wam, kochani, pokażemy.
Ale ważniejsze niż jego nazwa jest przede wszystkim to, jak wygląda. A nie wiem, czy kamera to odda, sądzę, że nie, ale robi nieprawdopodobne wrażenie.
Proszę bardzo, tak wyglądają szlaki i nazwa.
Tak, Mendenhall. Mendenhall, taka jest nazwa lodowca. Tutaj po prawej stronie u góry mamy centrum informacyjno-turystyczne, do którego udamy się później, natomiast na razie póki co im szybciej, tym lepiej zmierzamy w stronę lodowca, ponieważ zaraz przyjdą wycieczki, a jak przyjdą wycieczki, to będzie tłok, a jak będzie tłok, to będzie źle.
Idziemy, póki nie ma ludzi. Dajesz radę? Bo będzie tło później.
Tak więc lecimy.
I jesteśmy już pod wodospadem. Niestety dowiedzieliśmy się tutaj od przemiłego pana spacerującego razem z nami, że niestety, ale na lodowiec dojść się nie da. Jest ścieżka, która prowadzi po drugiej stronie tego jeziora, natomiast niestety nie mamy wystarczająco dużo czasu, ani tak prawdopodobnie sprzętu również, żeby tam dojść, więc niestety pozostaje nam jedynie napawać się widokiem tego niesamowicie majestatycznego zjawiska naturalnego z tej odległości, co no warto powiedzieć i nie należy zaprzeczać również z tej odległości, a jesteśmy, no nie wiem, może z 500 metrów, może troszkę bliżej, może troszkę dalej. Naprawdę wygląda on imponująco. Po spacerze w okolice lodowca przemieściliśmy się do Centrum Informacji Turystycznej w parku Mendenhall, gdzie znajduje się właśnie ten lodowiec. No i tutaj oczywiście można uzyskać bardzo wiele informacji na temat tego lodowca, można się dowiedzieć jego historii, tego, jak się kurczył przez lata. No i jest stąd też piękny widok na całą dolinę, gdzie znajduje się lodowiec.
Tutaj też jest taki, możecie zobaczyć na tych obrazach, jak lodowiec wyglądał przez lata i jak się kurczył. Pierwsze zdjęcie po lewej stronie u góry to jest 58 rok. Po lewej na dole jest 85. Później prawa góra to jest 2003 i prawy dół 2010, czyli widać, że niestety, ale co jakiś czas tego lodu ubywa, więc lodowiec topnieje. No tutaj można oczywiście zobaczyć dodatkowe informacje, jakie zwierzęta można tutaj spotkać. Oczywiście są i niedźwiedzie, są kozy. Można popatrzeć sobie przez lunetę na lodowiec. Tak więc jest to bardzo ciekawe miejsce, gdzie na pewno każdy, kto odwiedza lodowiec Mendenhall, może bardzo wiele ciekawych informacji na ten temat, na temat tego miejsca tutaj zebrać. No i przy okazji wydać trochę pieniędzy, kupując sobie pamiątki niezbędne. To również i my zakupimy sobie pamiątkowy magnesik. I nasz przemiły pan taksówkarz zostawił nas w centrum miasta Juneau, tak wymawiał tą nazwę. A my idziemy sobie takim deptakiem nad fiordem po obu stronach. Tam jest druga część miasta, taka bardziej mieszkalna, a my jesteśmy po tej części miasta takiej, nazwijmy to, komercyjnej, gdzie właśnie przypływają statki, gdzie są bary i restauracje. No i właśnie takim deptakiem nad fiordem, całym z drewna, idziemy sobie teraz. Chwilowo przestało padać, chociaż jest to niestety, tak jak powiedział nasz pan kierowca, tylko tymczasowe, ponieważ na Alasce jest tak, że pada, nie pada, pada, nie pada, pada, nie pada i wszystko jednego dnia. Tak więc musimy korzystać z tych chwil, kiedy jeszcze nie leci woda z nieba i w tym czasie postarać się przejść i zobaczyć jak najwięcej, ile się da. Bo naprawdę widoki, pomimo tego, że są chmury, zapierają dech w piersiach. Naprawdę w Alasce można się zakochać. I jesteśmy w centrum praktycznie miasta Juneau, które zdobią takie oto piękne, indiańskie zapewne totemy.
No jesteśmy już przy naszym statku na dobrą sprawę. I tutaj z tego, co nam powiedział nasz pan kierowca, to jest właśnie główne centrum miasta, tu się toczy główne życie. No i idziemy teraz właśnie do legendarnego saloonu, czyli takiego kowbojskiego baru tutaj na Alasce. Ponoć jest bardzo stary i ponoć jest bardzo historyczny i słynie z tego, że można się w nim napić jakiegoś bardzo popularnego, o, pan policjant mnie puszcza, bardzo popularnego, znanego ponoć w całej Ameryce szota. Więc no grzechem by było nie spróbować. Natomiast pogoda, no trzeba przyznać, nie rozpieszcza cały czas. Wiatr jest dość konkretny, wieje dość mocno. Może nie jest zimno, ale wiadomo, jak jest wiatr, to jest zimno. Jak nie ma wiatru, to nie jest zimno. A niestety wiatr jest, tak więc no cóż, idziemy do salonu ogrzać się. No i zaraz dla was nagramy tego legendarnego shota. Zobaczymy, czy naprawdę jest wart swojej opinii. I cały czas spacerujemy sobie po centrum Juneau, czyli w okolicach naszego statku cały czas oczywiście. Tu jest masa sklepików sprzedających ciuszki, biżuterię, pamiątki, które pewnie zaraz poodwiedzamy. Natomiast teraz jesteśmy koło salonu, koło kowbojskiego baru Red Dog, czyli Czerwony Pies, do którego właśnie wchodzimy.
Can we make a video and take a photo?
Tak więc zostały nam przyniesione drinki o nazwie Kaczy Pierd i teraz będziemy próbować i Luiza nam opisze, jak smakuje kaczy pierd.
No to pod te wakacje, no tak.
Na raz.
A, pyszne! Pyszne, jak likierek czekoladowo-orzechowy. Sheridan, no. Przepyszne.
I jeszcze po krótkiej wizycie na statku i krótkiej przekąsce wyszliśmy jeszcze się przejść po okolicy, chociaż już powoli zaczyna się ściemniać. To jeszcze chcemy troszkę z tego miasta wycisnąć. Tutaj nasz statek stoi i grzecznie czeka do godziny 10:30, bo to o tej godzinie właśnie wszyscy już muszą być na statku, ponieważ o 11:00 będzie wypływał. A tutaj takie nabrzeże dość mocno komercyjne, przygotowane dla turystów.
Totemy indiańskie, które zdobią okoliczne deptaki. Fajnie, naprawdę, naprawdę mi się podoba. A co właśnie, co ciekawe, bo gdzieś Luiza przeczytała chyba wcześniej w tym filmiku, słyszeliście, jak mówiłem, że Luiza mówiła, że to miasto Juneau jest stolicą Alaski, a ja powiedziałem, że nie, że Anchorage, bo przecież Anchorage jest największym miastem Alaski. No i niestety, ku mojemu niezadowoleniu, muszę przyznać rację mojej żonie, ponieważ sprawdziliśmy i faktycznie to miasteczko, które jest wielkości Nowego Targu może, a może nawet i Poronina, przyjmując obszary górskie za wyznacznik, naprawdę jest stolicą Alaski, czyli największego stanu Ameryki, największego stanu Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Co mnie zdziwiło, ponieważ największym miastem jest Anchorage, które jest tylko największym miastem. No ale cóż, jak cytując klasyka, to jest dowód na to, kolego, że życie stawia przed nami co dzień coś nowego i codziennie czegoś nowego również możemy się nauczyć, tak więc wiemy. I dzięki nam również i wy teraz wiecie, że stolicą Alaski jest Juneau. Bardzo małe, żeby nie użyć innego niecenzuralnego sformułowania, miasteczko na południu Alaski. Słuchajcie, ja wiem, że może będzie to trochę głupie, co wam teraz pokazuję, natomiast to jest śmietnik. No i jak zapewne widzicie, ten śmietnik nie wygląda jak typowy, znany nawet z polskich ulic śmietnik, ponieważ, żeby otworzyć ten oto śmietnik, trzeba wsunąć rękę tutaj, podnieść zapadkę i dopiero można go otworzyć. A dlaczego ten śmietnik tak wygląda i dlaczego jest tak dziwnie skonstruowany? Ponieważ tutaj bardzo niedługo zaczną budzić się niedźwiedzie. Wychodzić z zimowego snu i będą bardzo głodne. A jak będą bardzo głodne, to będą ruszały na żer. A one uwielbiają przeszukiwać śmietniki i wszelkie możliwe miejsca, gdzie tylko są jakieś odpadki. I dlatego miasto zabezpieczyło się właśnie w ten sposób, żeby nie wabić tutaj tych niedźwiadków, a później nie zatrudniać dodatkowo ludzi, którzy będą musieli po nich sprzątać. Właśnie śmietniki na ulicach wyglądają w ten sposób, że są dość mocno zabezpieczone i zamknięte, żeby wszędobylskie misie ich nie splądrowały. Tak więc powoli zapada wieczór w Juneau i również kończy się nasz dzień pobytu w tej, jak się okazało, stolicy Alaski.
Jak widzicie, niewiele się tutaj dzieje. Powoli też osoby, które przybyły tutaj razem z nami statkiem, wracają na statek. No i my też niedługo będziemy się kierować na pewno w stronę miejsca spoczynku, ponieważ jutro będziemy w kolejnym miejscu, a Skagway, tak się nazywa ta miejscowość. Jest dość niedaleko stąd, dlatego będziemy tam jutro z samego rana, więc jutro musimy bardzo wcześnie wstać o godzinie 6 rano. No i wyruszyć, zobaczyć, co miasto, które jutro będziemy odwiedzać, będzie miało nam do zaoferowania. Tak więc myślę, że na chwilę obecną możemy się już z wami pożegnać z tego miejsca, z Juneau, stolicy Alaski. Więc trzymajcie się i do następnego filmu. Na razie.